Siemano moi drodzy parafianie, dawno mnie nie było. Jestem pod firmą. Mamy ogólnie problem techniczny z furą. Patrzcie, co się dzieje. Tam wszystko się zaczęło. Podjechałem pod firmę, coś pierdolnęło i zaczęło się płyn chłodniczy wylewać. Wycofałem. Zobaczcie, wycofałem. Stoję tutaj. Kabina w górze, macha otwarta. Rozkręcamy. GoPro zostawiłem w samochodzie, bo chciałem go z GoPro nagrać. Nie wiem, jak to będzie z telefonu, zobaczymy. A więc tak, rozebrałem wszystko. E, tutaj osłony, tą kabinę podniosłem, tam osłonę zdjąłem tutaj silnika. Obejrzałem, tu wszystko jest ogólnie mokre dookoła, więc e, jeżeli jest u góry wszystko mokre, to najprawdopodobniej pierdolnął przewód któryś e, u góry, albo do zbiorniczka, który idzie, albo na chłodnicę. E, no i co? Odkręciłem pokrywę no i będziemy szukać przyczyny. Tu się wszystko tak powylewało, że ja pierdzielę, nie? No, także mamy tutaj od, od, odkręcone już tu osłonę jeszcze, która się znajduje tam nad zbiorniczkiem. E, no i co? Trzeba szukać, gdzie to się zesrało, nie? Tak, tutaj mamy przewód cały. Tutaj mamy cały. Powiem wam, że kurwa gorący strasznie motor, ale muszę to zrobić, bo rano mam rozładunek i musi być, dopóki jeszcze jest widno. Kurde, ale gorący jebany. Ale para się taka unosiła, że powiem wam, że musiałem szybko okno zamknąć, bo nie dało się oddychać. Masakra jakaś, nie? No, taka, taka była masakra, że, że szok. Dobra, tu jeszcze są przewody, które idą, aha, tu pod, do, do tego, do pompki, do webasto. Dobra, to jest to, to jest to. Mam. Patrzcie, znalazłem. Spójrzcie. Pierdyknął przewód. Tu jest go trochę dość sporo, to jak go tutaj utnę, to myślę, że go nasunę. Zarobię go tak, aby zjechać i trzeba będzie wymienić ten przewód. On idzie tutaj do... Tutaj idzie do pompy.
Do pompy wody. No dobra, to co? Ja go obcinam. I... A najpierw muszę to zdjąć, obciąć, zarobić. I zobaczymy, co to będzie. Ja tutaj gdzieś spróbuję wstawić. Wiem, że dawno nic nie nagrywałem, nic nie było. Po prostu za dużo pracy, za dużo obowiązków, za dużo wszystkiego sobie na głowę wziąłem. Szczerze powiem, nie ma co, co ukrywać. Kurde, tak chcę was postawić, żebyście widzieli, co tu się, co tu się dzieje. O, nie wiem, czy będziecie i tak widzieli, ale dobra, ja tylko zdejmę tutaj tą opaskę zaciskową. Kurczę, kombinerki zostały w schowku, a że jest kabina wywalona już do góry, to nie mam jak e, kombinerek wyjąć. Mam nadzieję, że obcineczkami uda mi się opaskę zacisnąć, żeby ją zsunąć, nie? No złaź, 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 złaź. Dobra, udało się. No i co? Zdejmujemy przewód. Aha. Weź go, kurwa, zdejmij. Trzeba śrubokręt jakiś wziąć płaski. Kurczę, a powiem wam, ostatnio myślałem nad tym, żeby te wszystkie narzędzia, mówię, może, może wziąłby, wyjął, zostawił w domu. Ale dobrze, że tego nie zrobiłem. Bo widzicie, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, nie? I kiedy. Ale jeździłem po górach, kurde, dwadzieścia dwie tony załadowane, nic się nie działo. Zajechałem na miejsce i, i pierdolnęło. Więc sami widzicie, że to nie ma znaczenia, gdzie jesteście, co robicie. Przewód już mam, trzeba go obciąć. Kurwa, dość sporo jest go do obcięcia. Nie wiem, czy nie będzie go przykrótko. Uff. Dobra, ja sobie już obetnę ten przewód. Trudno, co ma być, to będzie. Tu nic innego nie wymyślę. Tulejek żadnych nie będę wstawiał. Trzeba po prostu go obciąć. Tak jak idzie. Założyć. Może akurat starczy. Tyle co do domu zjechać, bo mamy rozładować to i będziemy coś ładować na, na chatę, to wytrzyma. Obciąłem go no nie zarówno, bo to obcinaczkami. Kurczę, noża też nie wziąłem. Wszystko zostało jeszcze w schowkach. Nie spodziewałem się, że to Tak szybko mi pójdzie, miałem zdiagnozować usterkę i, i dzwonić po graty, po części czy po jakiegoś majstra, ale na szczęście, że tak powiem, szczęście w nieszczęściu, to tylko tyle, nie? Powiem wam, że taki jest upał, że ja już jestem cały mokry. Tu jeszcze od silnika wali taka temperatura, że naprawdę uwierzcie mi, że jestem kurde cały mokry. Ty, dobrze, że to, że to nie, nie jest ten po ciemku, kurde, robota, bo jeszcze z latarką w zębach, kom-, z komarami gryzącymi to już w ogóle by była tragedia. Ale czekajcie, ja mam takie szczypce, bo już teraz nie mogę ścisnąć, bo jest za luźno. Zaraz wracam. Dobra, mamy już szczypce, teraz to już pójdzie z górki. O, cyk. Patrzcie, hop. Już się opaska rusza, dobra. Teraz tylko trochę naciągnąć muszę ten przewód. O. Dobra. <laughs> Powiem wam, że kurwa, <laughs> łapy były upierdzielone. Tragedii nie ma. <laughs> Haka, kurwa. <laughs> Starczyło przewodu. Mam nadzieję, że to tylko to, że tu nic więcej nie, nie jebło. Tu wszystko wygląda na suche. Tutaj przy, przy pompie. Tutaj jest wszystko w porządku. No widocznie, nie wiem, może coś... A kurwa, jaki gorący. Może coś cochało, obcierało, może osłona obcierała, może co, nie wiem. W każdym bądź razie usterka naprawiona. Dobra, bierzemy się, składamy to do kupy. Przewód o tak pierdzielną. Jeszcze wam pokażę na koniec, tutaj przed tym obciąłem kawałek dalej, bo tutaj gdzie się kończy pęknięcie. Pamiętajcie, żeby się odsunąć jeszcze kawałeczek do obcięcia przewodu. A tu zobaczcie, po prostu przewód pierdolną. No i, i co tu gadać, tu można, zaraz wam pokażę, o, palec przełożyć, tylko już nie będę, nie mam jedną, jedną ręką, tu się nie będę wyginał, albo od tej strony wam pokażę. O, można sobie palucha przełożyć. Także wywaliło mi cały płyn. Płynu też nie mam za wiele. Mam trochę tylko płynu chłodzącego. Trzeba będzie najwyżej, nie wiem, wodą go zalać. Jeszcze z Orlenu. Ale mam hulajnogę, to najwyżej poszukam sobie jakiejś stacji. E, poszukam sobie jakiejś stacji paliw niedaleko. To pojadę po prostu i kupię, kupię drugi płyn. Zobaczcie, jak ja mokry jestem. Ty, normalnie patrzycie to?
Tak jest gorąco i taki jest smród, zaduch z tego, z płynu chłodzącego, że ja pierdolę. To normalnie ten gotujący się płyn, nie? To te opary to tak są nie, nie, nieprzyswajalne dla mnie, dla mojego nosa, że tragedia. Dobra, mordy, ja skręcam, skręcam to, walę kabinę i wlewamy płyn. Zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, trzymaj ta się. No i dobra, majstry. Mamy już kabinę złożoną. Tutaj już lałem tyle, ile miałem Petrigusa. Sterka zrobiona. Jeszcze graty nie posprzątane, ręce tylko trochę obmyłem. Teraz muszę jechać od kogoś wziąć wody, jak ma w bańce, żeby dolać cokolwiek. Popatrzę, dwie ciężarówki są, to może samej wody doleję, bo to i tak trzeba będzie przewód wymienić, ten obcięty. sto czterdzieści pięć kilometrów zrobiłem już hulajnogą. Jadę tam do jednego, drugi jest z tyłu jeszcze za mną. Poproszę o wodę, może mi da to te bańki swoje, to wleję, bo tu od cholery wchodzi. Około trzydziestu czterdziestu litrów płynu chłodzącego, także sporo. Dobra, jadę motać kurde płyn. Hulajko. To wszystko moje ślady, nie? Patrzcie. To wszystko. O, o, ale szumi. Zobaczcie. I tam wszystko poszło, o. To wszystko, to wszystko moje, mój płyn, nie? To wyobraźcie, ile, ile tego płynu tam wchodzi, nie? Skoro taki długi odcinek się lało cały czas. Dobra, ja idę się pytam tego Węgra, czy mi wody da, żeby do chłodnicy wlać. O, dobra, kolejna przygoda zaliczona. Usterka naprawiona. No i co? Prosimy o wodę. Dobra, mordy, trzymajcie się do następnego.